Spójrzcie, tam jest bałwan!
Tak!
Wow, choinka!
Kolejne pudełko?
Choinka!
Wow, choinka!
Spójrzcie, to prawdopodobnie wyzwanie czterech kolorów.
Jej, lubię wyzwanie czterech kolorów! Spójrzcie, coś jest pod choinką. Sprawdźmy.
Wyrzućmy konfetti i zobaczmy, co się stanie.
Jej!
Też mogę spróbować? Proszę. Spójrzcie, tam jest bałwanek.
Co to jest?
Co to jest? Jak mam się stąd wydostać?
Co to jest?
Jej!
Czy rzucałeś śnieżkami w dzieci? Czy tylko chciałeś się z nimi bawić?
Tak!
Następnym razem po prostu ładnie powiedz, że chcesz się bawić, okej?
Tak!
Bałwan! Bałwan!
Wow!
Mój kolor to czerwony!
Mój kolor to niebieski.
Mój kolor to żółty. Mój kolor to zielony.
Aha! Znalazłam ciekawe pudełko. Znam to wyzwanie.
Ja też! Też jedno dostałam.
Ja też to mam! Tak czy nie?
Tak.
Tak czy nie? Nie! Tak czy nie?
Tak.
Tak czy nie?
Nie.
Tak czy nie?
Nie.
O, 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 o.
Tak czy nie? Tak! Tak czy nie?
Yeah!
Merry Christmas.
3, 2, 1, start!
Eee.
Jej!
Yeah!
Ups!
Hmm?
Maria, gdzie jesteś?
Maria, gdzie jesteś?
Maria!
Pomarańcza!
Maria, gdzie jesteś?
Maria, gdzie jesteś?
Maria! A, co to jest? To potwór!
Hej, to tylko ja!
Gdzie byłaś?
Jak to? Cały czas byłam tutaj. Chodźmy się bawić.
Pycha.
A? Co?
Żartowałem.
To mój ulubiony t-shirt.
Ciekawe, gdzie jest Maria. Co?
Obraz mruga? Stefi, wejdź do środka! Witaj w moim sekretnym pokoju. Tutaj masz monetę. Do maszyny z kulkami.
To chyba mango.
Sekundka, gdzie podziały się Maria i Stefi? Maria, Stefi, gdzie jesteście? Dajcie spokój, to już nie jest śmieszne. Wychodźcie, natychmiast, to już nie jest zabawne. Ha? Co to jest? Zabierzcie to ze mnie, zabierzcie to ze mnie! Co to jest?
Dobra robota.
Dobra robota.
Iwan!
Iwan! Jesteś tu?
Jesteś tu?
Iwan!
Widziałem tam coś strasznego.
Nie martw się, Iwan, jesteśmy z tobą.
Iwan, jesteśmy z tobą!
Patrzcie, co mam. Mogę zrobić tak.
Wow! Ja to chcę! Ja to chcę!
Daj mi to,
Daj mi to,
To moja zabawka.
ja to chcę!
daj! Daj!
Sekundka. Co? Maria, Stefi, gdzie jesteście? Pobawmy się. Maria, Stefi, no dalej, gdzie jesteście? Gdzie wy się ciągle chowacie? Maria! Gdzie wy tak właściwie jesteście?
Nic nie widzę.
Ja też!
Sprawdźmy to. Hej, co to jest?
Co to jest?
Kto to zrobił? Jak to zdjąć? To na pewno Iwan.
Tak, musimy mu się odpłacić.
<laughs> Mam was, co? <laughs> To byłem ja!
Dobry żart, Iwan.
Iwan, pobawmy się razem w sekretnym pokoju.
Okej, jasne. Iwan, Maria, Stefi, gdzie jesteście? Pikabu!
Pikabu! <laughs> Nie wiem, gdzie on jest.
Gdzie on jest? To wasza wina!
Nie, twoja wina.
Twoja wina.
Dobra, wystarczy. Może Alex bawi się po prostu w chowanego. Sprawdźmy to. Idziesz pierwsza. Ty idziesz pierwsza.
Idziesz pierwsza, idziesz pierwsza.
Pierwsza.
Dobra, ja pójdę pierwszy, okej? Chodźmy znaleźć Alexa. Alex, jesteś tutaj? Tak. A!
Wow!
To była bułka z masłem, ale Alexa tu nie ma.
Woohoo! Sprawdźmy drugie drzwi. Alex, jesteś tu? Znajdźmy Alexa. O nie, rekin! Aha! To było bardzo straszne, ale nie ma tu Alexa.
Czas na kolejne drzwi. Okej, dobra, pobawię się chwilę, a potem znajdę Aleksa. Porzucajmy balonami z wodą. Chwilę, muszę znaleźć Aleksa.
Sprawdźmy żółte drzwi.
Alex, jesteś tu? To płacz Alexa. Fu. Fu. Może Alex jest tu? O nie, co to jest? Alex, gdzie jesteś? A, pomocy!
To ostatnia szansa na znalezienie Aleksa. Znajdźmy Aleksa! Gdzie jesteś? Alex! Co to jest? Kupa? Nie potrzebuję tego. A to co? Pająk! Co to jest? Alex, gdzie jesteś? O, maska! Tego mi trzeba! Zanurkujmy! Alex! Hurra, w końcu cię znalazłem!
Hurra, Alex, w końcu cię znaleźliśmy!
Haha! Uhu, tak!
Alex, znaleźliśmy cię!
O nie, znowu Alex!
Alex!